Dzisiaj zaczynam grę w Brawl Stars. Od zera. Chcę dostać za wieczór bohatera Buła. Zobaczcie, uda mi się to zrobić. Najpierw w tamtej grze jest rozgrzewka. Tam trzeba chodzić i zbierać diamenty. W rozgrzewce jeszcze trzeba będzie strzelać w jakichś robotów. Potem już w pierwszej rundzie trzeba będzie chodzić, strzelać i diamenty zbierać. Żeby strzelać, trzeba na czerwony guzik, a żeby chodzić na niebieski. A tu ja już tych robotów strzelam. Jeszcze jednego nie strzeliłem. I jeszcze, jeszcze muszę to zrobić. Jakoś nie udaje się mnie to, ale teraz blisko, a nie jak to. O, już wszystko. Może chyba tak, a może... A, jeszcze roboty. Oj, oj, oj. Jak to zrobić? Musimy jakoś ich zastrzelić. O, jak szybko. I jeszcze. Ojojoj, jak to nie możemy. Ojoj. O, juhu. Już. Teraz trzeba napisać, kim będziesz. Tu kogoś piszę? Nie, chyba nie chcę go napisać. Ja chyba nie chcę, tak. A, SuperGray chcę napisać. Tak, tak. Trzeba zaznaczyć, ile masz lat, a potem zagrać w jedną grę. Wtedy zobaczysz, jakim jesteś bohaterem i co u niego jest. Zobaczcie, jak ja gram. Zobaczcie, jak ja teraz będę grać. Trzeba będzie celowo tam strzelać w pierwszej rundzie i trzeba będzie zbierać klejnoty. O, zebrałem jednego klejnota. Trzeba u siebie utrzymać, jeśli u ciebie będzie 10 klejnotów w drużynie, to twoja drużyna wygrała. O, teraz, ojojoj, muszę uciekać. A, tam, ojojoj, gonią się, ojojoj. O, już nie gonią się, ojojoj. Dwa przeciwnika, ojojoj, ojojoj. Muszę jakoś pokonać. O, ojojoj.
Tu jest już 3 przeciwnika. Juhu! Już wygraliśmy prawie. I jeszcze nie jest koniec gry, może o... Musimy jeszcze zebrać kryształy, nasza drużyna musi zebrać. Juhu! Nasza drużyna ma dużo kryształów. Dużo niż 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Już skończyła się gra. Wygraliśmy! Juhu, juhu, juhu. Pierwszą rundę odegraliśmy. To zaczynamy! Gdzie są przeciwniki? To trzeba jeszcze dalej. O, już są te przeciwniki. Szybko, ojojoj, musimy ich pokonać. O, kto wygra? Bohaterowie czy złodzieje? Zobaczymy. Oj, nie zabili. Teraz im chyba pokażę. Ojojoj, złodziej. Jeszcze go nie... O, chyba zabili już. Tak, oj, nie, jeszcze nie zabili. Jak to zrobić? Ojo. O, znowu mnie zabili. Jak to? Może teraz im pokażę. Gdzie są te złodzieje? A, tu jest złodziej. Jeszcze nie zabili nas. A zabiją czy nie? Mam porówno klejnotów. Kto wygra? O, oni mają 6, my 5. Znowu mnie zabili. Jak to? O, kryształ, o, klejnot, już mam klejnota jednego. O, ile mamy? 6. Oni też 6. Mam porówno. O, znowu mnie zabili. Jak to? Co to takie? Dlaczego mnie cały czas zabijają? O, prawie wygraliśmy, bo mamy 8 tych klejnotów. O, mamy już 9, a nasi przeciwnicy mają 9. O, mamy 8, oni mają 7. Mamy 10! Juhu! Mamy 10. Mamy 10. O, dużo klejnotów jest. Szybko, ból, szybko. O, jeszcze klejnot.
2, 1! Wszystko, skończyła się gra. Wygraliśmy 11 klejnotów. Juhu, wygraliśmy! O, teraz otworzę jak skrzynkę. Co tam jest? O, pieniądze! Mocy dla mojego bohatera Shelly. O, co tu jest? Mam tylko jednego bohatera. Tylko jednego. Może jeszcze jakiś będzie u mnie. Nie wiem. Zobaczmy. Brawl Stars. Darmowa gra mobilna stworzona przez Supercell. Teraz patrzymy, co u mnie tam jest. O, tu są różne bohaterzy. Ja chcę jakiegoś jednego, już wam mówiłem, Buła, ale jeszcze nie wiem. Za wieczór może go dostanę. Teraz pokazuję, jakie są bohaterzy. Ostatni jest jakiś chyba, kto teraz? Robot jakiś. O, chyba jest super. A dalej są skrzynki, skrzynki. Skrzynki, skrzynki. Ostatni bohater był tam ten robot, który znowu pojawił się, bo... O, już mam Nitę. Brawl Stars jest grą przeznaczoną głównie dla rozgrywek wieloosobowych. Możliwa jest jednak gra z botami, w której nie zdobywa się pucharów otrzymywanych po wygranej rundzie. Co? Coś dla Nity będę kupował. Tak, super. Moce dla Nity kupuję. Istnieją następujące kategorie postaci. Zadymiarz początkowy, nagroda Alei Pucharów, rzadki, bardzo rzadki, epicki, mityczny, legendarny i chromantyczny. Można zdobywać też ulepszenia do zadymiarzy, takie jak gwiezdne moce oraz gadżety. Zobaczę, To jest tu nity. O, co? Jeszcze będziemy jakiś boks. Jaką skrzynę otworzymy. A, znowu pieniądze są. O, jeszcze mocze dla Shelly. I dla Nity. Dostępnych jest wiele trybów gry, zwykle polegających na drużynowej lub indywidualnej walce z innymi graczami. Gracze kolekcjonują w niej postacie. W grze istnieją trzy podstawowe waluty: monety, klejnoty, gwiezdne punkty. Można za nie kupować różne dodatki zmieniające cechy i wygląd bohaterów. Początkowe postaci. Shelly. O, znowu skrzynę otworzyliśmy. I znowu pieniądze i supermoc znowu. I jeszcze dla kogoś. Co to jest? Kto to? Co, mamy jeszcze kogoś nowego? Chyba tak. O tak. Mamy jeszcze kogoś nowego. Jakaś Rosa. O, kota już mamy. Jeszcze został nam Bull i wszystko. I dostanę wtedy Buła. O, już dostałem Buła. Juhu, to do zobaczenia w innym filmiku. Pa, pa!